Żywoty świętych Starego i Nowego Zakonu na każdy dzień przez cały rok. Piotr Skarga. Żywot świętego Wincentego, męczennika. Od łacińskich Prudencjusa Augustyna Świętego Sermone de Sanctis, Duodecimo, Tertiodecimo i greckich doktorów, zwłaszcza Metafrasta, wypisany. Żył około roku pańskiego 282. Wincenty Święty, rodem Hiszpan, z miasta Oski, w Piśmie Świętym z młodości ćwiczony i uczony był. A na służbę się boską i dusz ludzkich pozyskowanie udawszy, bawił się przy biskupie Cezar Augusty Waleriusie, człowieku cnót bożych pełnym, u niego się żywota świątobliwości i nauk Pisma Bożego ucząc. W czym gdy dobry pochop wziął, uczynił go Walerius diakonem. A po tym przeniesposobną wymowę i przyrodzoną wadę języka swego uczynił go swoim w kazaniu namiestnikiem, aby jego urząd biskupi, to jest kazanie, odprawował. I był znacznym, a bardzo gorącym kaznodzieją Chrystusowym, z wielką zapalczywością wiarę świętą szerząc, a bałwochwalstwa sprośnie ludziom brzydząc. Tego czasu Dioklecjan starostę do Hiszpanii posłał na imię Dacjana, z onym wyrokiem, aby chrześcijańskie imię wygładzone, a diabelskie bałwochwalstwo podniesione było. Był z przyrodzenia ten człowiek okrutny a łakomy i będąc w Walencjej mało miał na tym, aby w pierwszym onym mieście krew świętych bożych rozlewał, ale słysząc w Cezar Auguście o Waleriusie i o kaznodziei jego tak sławnym, wnetże posłał po obudwu, aby w okowach przywiedzieni i na sąd jego stawieni byli. Przyprowadzono je związane i ciężkimi żelazmi obciążone, i głodem, a podle koni włóczeniem zmożone, które chcąc naprzód Dacjan jeszcze bardziej zwątlić, kazał je kila dni w więzieniu głodem morzyć. Potem, bojąc się, aby nie pomarli, a on swego okrucieństwa na nich użyć by nie mógł, wywieść je na sąd kazał. I żartując z nich, a widząc wesołe twarze ich, do strażej rzekł: Musieliście im dobre obroki dawać, iż prawie teraz potyli. I pocznie do biskupa mówić, mniemając, iż gdy biskupa zgromi, diakon skromniejszy być musi. Ale go inaczej potkało, bo hardość jego od młodszego i w stanie niższego odpór wzięła. I rzecze do biskupa: Co ty, powiada, za błędy rozsiewasz, a cesarzom się sprzeciwisz, Chrystusa jakiegoś sławiąc, a Bogom się naszym nie kłaniając. Odpowie biskup cicho i tak skromnie, iż niejaką bojaźń po sobie innym mógł dać znać.
A Wincenty tego cierpieć nie mogąc, do swego biskupa rzecze: Co, miły ojcze, szepcesz? A jakoby się miał bać, tak słabo odpowiadasz. Głosem Chrystusowym moc wyznawaj, a wolnym językiem potępiaj tego człowieka nierozum, iż z Bogiem Twórcą swym, który go na tym urzędzie postawił, walczyć, a cześć jego na diabelskie zabobony obracać chce. Tu czarta tego, któregośmy z ciał ludzkich jako słabego i bojaźliwego wymiatali, zetrzeć potrzeba. Słysząc to Dacjan, a widząc jako jego moc sobie święty lekceważy, rzecze sługom: Idźcie z tym biskupem na stronę, a ja tu z tym młodym pogadam, a nagotujcie wszystko do męczenia naczynie. I kazał go naprzód na pale przywiązać i ciało jego żelaznymi osękami targać i wszystko ciało zranić. Co gdy uczyniono, a krew ziemię wszytkem polała i mięso aż do kości otworzone było, temi się słowy z niego okrutnik urągał. Mówże teraz, Wincenty, podobno w tej takiej nowej sukni jeszcze mi hardy będziesz. A męczennik rzekł: Wierzże mi, żeś mnie nie mógł lepiej uczcić i w poczciwszą suknię oblec. A nie masz na świecie tej rzeczy, której bych więcej pragnął, jedno dla mego Jezusa Boga to cierpieć. A żebyś tego pewien był, proszę, nie każ tym katom przestawać. I pocznie się wstydzić okrutnik i na katy wołać, aby dobrze przykładali. A gdy widział, iż już oni słudzy słabieją, sam się porwawszy bić je pocznie. Z czego się śmiał Wincenty Święty, mówiąc: Co czynisz, panie sędzia? Oni mnie męczą, a ty się nad nimi mojej krzywdy mścisz. Temi słowy i swoją niezwyciężoną cierpliwością prawie Dacjana męczył, iż od gniewu zbladły i na poły żywy zostawał. Już na one katy łaskawie wołał: Co się dzieje, wierni słudzy, iż tak teraz nie czuje ten złoczyńca ręku waszych, z których się jeszcze nikt nigdy nie urągał? Mało li onych, którzy zakrytości serca przedowcip wasz i męstwo w karaniu odtwarzać musieli? A ten i ze mnie i z was tak się niewstydliwie, jeszcze w mocy waszej i w ręku będąc, śmieje. Tej sromoty czynić sobie nie dajcie. Nóż jedno teraz przyłóżcie palcy swych, a pokosztujcie siły waszej, aby ją wżdy kiedy poczuł. To mówił on jadowity sędzia. A święty Wincenty wesoło jeszcze się więcej z nich śmiał, mówiąc: Nie proszę cię, okrutniku, abyś przestawać, abo co zelzem tym katom czynić kazał, większa moc jest Chrystusa, Pana mego, na moje wytrwanie, niżli twoja na takie katowanie. Jezusa Boga mego wyznawam, a prawdy Jego sławić nie przestanę. O, byś i po tym poznać mógł, co jest Chrystus, Syn Boży i jaka jest moc Jego. Ale widząc nie widzisz, jako Pismo Święte mówi, a szatańskiej wolej dosyć czynić ku swemu potępieniu nie przestajesz.
A widząc sędzia, iż na katach onych nic nie schodzi, ponieważ już nie tyle do kości, ale i do kiszek i wnętrzności, przez wszystkie kości i stawy ostre żelazo w ciało męczennika puszczali, zwątpił wszytek o przekonaniu jego takim okrutnym postępkiem. Wtedy się chytry wąż na drugą stronę obrócił i pochlebnymi, a zdradliwymi słowy chciał na nim niepobożność wytargować, mówiąc: Żal mi lat i młodości twojej. Byłby zaprawdę czystym człowiekiem i na wysokie dostojeństwa godnym. A Wincenty Święty mówił: Proszę cię, nie czyń tego nade mną miłosierdzia, ale ile mocy masz i naczynia i mąk katowskich, wszystkie obróć na mnie. A poznaj siłę Chrystusowę w tych, którzy Jego miłością zapaleni są. On, temi słowy rozjuszony, znowu kazał go na krzyżu zawiesić i na one pierwsze rany ogniste żelaza przekładać. Co gdy gniewliwie i popędliwie czynili, jakoś im spadł święty Wincenty z krzyża na ziemię. I mniemając, aby już skonać miał, chcąc go na stronę ponieść słudzy oni, z ręku się im wyrwał, a pod krzyż bieżał, mówiąc: Gnuśni ludzie, niedbale Pana swego rozkazanie czynicie. Widząc to Dacjan prawie od gniewu szalał, a nie wiedząc już co czynić, kazał go do ciemnej bardzo wieży posadzić i tam ciało jego ono, tak już we wszystkich członkach skatowane i stargane, na łożu skorupami ostrymi usłanym położyć. I tak uczyniono. Ale Pan Bóg aniołem go swoim świętym nawiedził i w onej ciemnicy dał wielką światłość, o której gdy straż powie Dacjanowi, iż dziwną ma światłość, a z weselem Boga swego chwali, do inej się rady uciekł. Kazał mu bardzo kosztowne i miękkie łoże nagotować i na piękne powłóczne poduszki jego położyć. I naprawił pochlebce z języki łagodnymi, którzy nad nim jakoby płacząc, a jego żałując, krew jego ocierali, rany obwiązywali i inne pochlebne posługi czynili, prosząc, aby się sam nad sobą zmiłował, a dłużej się męczyć nie dopuścił. Lecz gdy to nie pomogło, a on swojej stateczności mienić nie chciał, mówiąc, lepsze i milsze mi było ono pierwsze na katowniej łoże, wtedy mu do boków żelazne blachy rozpalone jako ogień przykładano. I potem wszystko ciało na kracie w ogniu pieczono. W tym wszystkim święty męczennik mężne, a niezwojowane serce ku Panu Bogu zachowując i Jezusa Chrystusa wyznawając, chwalebnie i ze czcią chrześcijan, a z hańbą wszystkiego pogaństwa dokonał. I Bogu ducha polecił.
Nie mogąc nic nad żywym Dacjan wygrać, nad umarłym męstwa jeszcze swego i okrucieństwa kusił, w pole ptactwu, psom i wilkom wyrzucić i straż z daleka dla chrześcijan postawić rozkazał. A Pan Bóg polecił krukowi, ptaku leniwemu i mięsa żarłokowi, aby ciała strzegł. I widzieli oni stróże, iż kruk mocnie wszystkie inne ptaki odbija, tak iż i na koniec wilka odegnał, który był przybiegł. Powiedzieli to staroście. Zdziwił się, iż jako nad żywym, tak i nad umarłym tego, co chciał przewieźć, nie mógł. I kazał ciało w morze wrzucić. Powieźli daleko na morze i wyrzucili. Ale niżli do brzegu wracając się przyjechali, pierwej ciało na nim ujrzeli. I zlękłszy się pouciekali słudzy oni, a chrześcijanie po tym z nabożeństwem i czcią pogrzebli. Na cześć Bogu w Trójcy Jedynemu, w świętych swoich sławnemu, którego jest państwo i rozkazowanie na wieki wieków. Amen. Obrok duchowny. O wielka cierpliwości świadków Twoich, Chryste! By były i wszystkie z piekła męki przyszły, jeszcze by przemóc nie mogły tak mocnego wyznania chwały Twej. Przeto bezpiecznie mówił apostoł: ani aniołowie, ani przełożeństwo, ani mocarstwa, ani niniejsze, ani przyszłe męki i żadne stworzenie oddzielić sług Chrystusowych od Jego zamiłowania nie może. Wielkich dwu młodzieńców, a w lecie kwitnących lewitów ma Kościół Boży, Wawrzyńca i Wincentego, na które okrutność świecka żadnej męki wymyślić nie mogła, z której by się nie śmiali, a onej na ciele swym nie umorzyli. Mięśnym i miękkim ciałem ostre żelaza stępili, ogień w rosę niebieską sobie obrócili, a sami kamienni i żelazni na sercu i myśli swej ku Panu Bogu zostawali. Nam oziębłym gorący przykład miłości ku Panu naszemu Jezusowi podali, żebychmy też do duchownego męczeństwa ochotni byli, w którym ciała naszego złe żądze winniśmy umartwiać, własną wolą i skłonność naszą zwyciężając, i złe chuci mieczem rozkazania Bożego odcinając. Jako Grzegorz Święty napisał. Chociaż prześladowników nie mamy, wszakże pokój nasz ma też swe męczeństwo. Bo aczkolwiek szyję tej cielesnej pod miecz nie ściągamy, ale mieczem duchownym złe żądze na sercu zabijamy.